Cześć moi drodzy, witam legionistów, witam rodziców legionistów. Dostaliście od nas pewien materiał. Dzisiaj postaramy się ułatwić Wam i zrobimy instruktażowe wideo, żeby pokazać Wam, co i jak można wykonać. Pierwsze zadanie to panowanie nad piłką. Na tym elemencie skupmy się przez około 5 minut. Pierwsze z ćwiczeń sole taps. Wygląda następująco. Jest to dosyć proste zadanie. Myślę, że każdy legionista sobie z nim poradzi. Myślę, że każdy legionista miał z nim styczność. Pamiętamy, jeżeli pracujemy na przemian stronie, czyli jeżeli prawa noga dotyka piłki, to uginamy lewą rękę. Jeszcze raz krótki pokaz. Staramy się też patrzeć przed siebie, na rodzica, na ścianę. Obserwujemy, co się dookoła dzieje, nie tylko głowa w dół. Ok. Drugi element panowania nad piłką to toe taps, równie Wam dobrze znany, z którym też nie powinno być żadnego problemu. Działanie tak samo. Jeżeli dotyka piłkę prawa noga, uginamy lewą rękę. Tutaj tak samo możemy troszkę podnieść głowę do góry, rozejrzeć się. Dla utrudnienia możemy zamknąć oczy. Oj, tutaj już różnie wychodzi, ale próbujemy. I pamiętamy, jeżeli nam nie wychodzi, to nie załamujemy się, ćwiczymy. Sytuacja jest taka, że dopiero poznajemy te elementy, także możemy próbować, byleby ćwiczyć. Ok, moi drodzy, kolejne zadanie to mamy percepcję. Percepcja jest bardzo ważna w treningu. Pozwala nam to obserwować, co się dzieje dookoła, dlatego też mamy ćwiczenie, które Wam pomoże doskonalić ten element. Dzisiaj też pomoże nam w tym ćwiczeniu trenerka Iza. Tak jest. Dzisiaj będzie trenerka Iza, ale u Was w domu trenerkę Izę może zastąpić śmiało mama, tata, dziadek, każdy domownik, który gdzieś tam się w momencie nudzi. I tak, zadanie jest podobne jak w przypadku panowania nad piłką. Wykonujemy sole taps lub toe taps. Na sygnał trenerki zmiana, zmieniamy element. Pokażemy krótko.
Zmiana. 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 To już tyle.
Tak jak widzicie, tutaj rozłożyliśmy też podstawowe przybory, które myślę, że każdy z Was ma w domu. Jest to kubek, skarpetki, słodziak, akurat borsuk i butelka wody. Tak jak mówiliśmy, żeby doskonalić tę percepcję, trenerka będzie mówiła dowolny przedmiot. Wy w trakcie wykonywania danego ćwiczenia będziecie musieli szybko zareagować, jak najszybciej, dotknąć danego przedmiotu i wrócić dalej do ćwiczeń. Pokażemy.
Kubek. Butelka. Słodziak. Zmiana. Słodziak. Butelka. Zmiana. Zmiana. Butelka, woda. Kubek. Zmiana.
Ok. Tak jak widzieliśmy, było to krótkie, staraliśmy się jak najszybciej zareagować na daną sytuację. Pamiętamy o tym, że komendy, które zastosowaliśmy wcześniej, czyli zmiana zostaje, czyli tak jak trenerka mówiła, zmiana, zmienialiśmy dany element. Żeby troszkę urozmaicić, możemy też na przykład postanowić, że teraz macie dotykać dwóch przedmiotów. Ale których to już od Was zależy. Musimy na zasadzie skojarzeń jak najszybciej dojść do pomysłu, co może oznaczać dany sygnał. Na przykład
Mleko.
mleko. I okej, teraz działamy. Mleko jest białe, to mogą być białe skarpetki. Mleko jest w butelce też. Może być butelka. Borsuk też ma biały element. No i oczywiście możemy też mleko dodać do szklanki, dolać. Także tutaj jest wasza inwencja. Pamiętamy, liczy się wasza kreatywność. Nie poddajemy się, próbujemy. Postarajmy się poświęcić na tą percepcję około 10 minut, żeby jak najszybciej wykonywać dany element. Możemy zmieniać, możemy dodawać. Liczy się na przykład wasza kreatywność. Żeby dodatkowo urozmaicić, możemy dodać okrążenie z piłką danego przedmiotu i wrócić na miejsce.
Tak jest.
Krótko pokażemy.
Też możemy utrudnić, zamieniając na przykład kubek z butelką, więc jak ja bym powiedziała kubek, to trener musi obiec butelkę. Jakby powiedziała, jakbyśmy zamienili skarpetki ze słodziakiem, wtedy na hasło słodziak trener musi pamiętać, że zamieniliśmy te dwie rzeczy, wtedy obiega co? Skarpetki.
Skarpetkę.
Tak jest. Okej, gotowi?
Krótko pokażemy.
Tak. Czyli zamieniamy kubek, zamieniamy z butelką, słodziaka zamieniamy ze skarpetkami.
I okrążenie.
I uwaga, uwaga, butelka! Brawo, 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 ekstra!
Zmiana. Okej, super. Skarpetki. Aj, chyba zamieniliśmy.
Tak jest, popełniłem błąd, ale jak wiecie, błędy się zdarzają, także jeżeli nam nie wyszło, to nie ganiamy. Pamiętamy, możemy zwrócić uwagę, możemy dać się zastanowić, a nie tego przedmiotu trzeba było okrążyć. I dziecko samo dochodzi, a no tak, skarpetki zamieniliśmy z naszym borsukiem. Także wszystko wiecie, ćwiczymy. Ok, moi drodzy, teraz przechodzimy do nauki zwodu. Każdy lubi zwody, każdy lubi mijać przeciwnika, także myślę, że jak najbardziej Was to zachęci. Dzisiaj wzięliśmy do ćwiczeń, do nauki zwód step over. Wygląda następująco. Stajemy przed piłką, nie kopiemy, nie uderzamy piłki, tylko postaramy się minąć i zabieramy w drugą stronę. Krótko jeszcze objaśnienie. Jeżeli prawą nogą okrążam piłkę, to prawą nogą, zewnętrzną częścią stopy zabieram piłkę w prawo. Dany element oczywiście wykonujemy na dwie strony, czyli prawa, oj, dywan nieprzymocowany, ciach, ciach. Pamiętamy, że po zwodzie ważne jest przyspieszenie. Tutaj niestety mamy ograniczone możliwości, ale pamiętajmy o tym przynajmniej w głowie. Żeby troszkę utrudnić zadanie, możemy wykorzystać znów naszego współćwiczącego. Zapraszamy trenerkę Izę. I teraz tak, rodzic ustawia się oczywiście na początku biernie, nie chcemy tutaj tłuc wazonów, także rodzice spokojnie zabierają piłki na razie. Prowadzimy piłkę, hop i uciekamy. Pamiętamy, druga noga. Ciach, ciach. Ok. Starajmy się na dany element poświęcić 10 minut. Wierzę, że Wam się uda. Ćwiczymy. Moi drodzy, kolejny element, kolejna część, super seria, brzmi mocno i miejmy nadzieję, że w nogach trochę zostanie, także ja postaram się tutaj podołać. Zadanie wygląda następująco. Wykonujemy dany element 4 razy. 4 przez 20 sekund, czyli salt ups na sygnał rodzica, który ma oczywiście stoper, na sygnał rodzica start. Przez 20 sekund wykonujemy salt ups. Staramy się znów mieć troszkę głowę wyżej. W momencie, gdy jest 3, 2, 1, jeszcze staramy się jak najszybciej wykonać. Jak jest 0, stopujemy. Zasłużony odpoczynek, też 20 sekund. Po upływie odpoczynku Wracamy do pracy, 20 sekund i znów 20 sekund przerwy, 20 sekund ćwiczeń, 20 sekund przerwy. I po 4 razy. I to, żeby nie było tak, że to jest super seria i tylko te 4 razy i to wszystko, nie jest tak dobrze. Więc po sole tapsie wracamy do naszego drugiego elementu, czyli toe taps. Również w tej samej konfiguracji, czyli 20 sekund, 3, 2, 1, stop. Ok. Uf, daliśmy radę, 20 sekund odpoczynku i znów 20 sekund pracy, 20 sekund odpoczynku, 20 sekund pracy i znów odpoczynek. Mamy już dwie części super serii, a cała super seria to 4 elementy, czyli znów, żeby przyswoić, wracamy do pierwszego elementu sole taps. Ta sama forma, 20 sekund, 20 sekund odpoczynku i ostatni element toe taps, 20 sekund pracy, 20 sekund odpoczynku razy 4. Ile to wychodzi? Sami policzcie, co bez matematyki też trochę ruszyć głową. Jedziemy, ćwiczymy, czołem. Ok, moi drodzy, przechodzimy do bardzo fajnej zabawy, bo będziemy rywalizować z domownikiem. Rywalizację każdy lubimy, każdy lubi wygrywać, dlatego weźmy pod rękę, tato, mamo, chodź, troszkę zagramy sobie, poćwiczymy o to, kto będzie zmywał, na przykład po obiedzie. Zademonstrujemy, jak możemy to wykonać. Trenerka Iza znów. Ustawiamy się w podporze przodem, obydwoje. Trenerka, podpór przodem, czyli jak do pompki. Mały zawodnik, w tym wypadku ja, bierzemy na pierwszy ogień piłkę, ustawiamy się w podporze i staramy się tak popchnąć piłkę, żeby trafić między ręce rodzica.
O nie.
Tak jest, siła 1-0. Pamiętamy o liczeniu punktów.
Gramy do 10.
Tak jest.
Pamiętajcie, że gramy o zmywanie, więc...
A kto lubi zmywać?
Super. Back. A, wiem.
Ok, żeby troszkę utrudnić, znaczy ułatwić nam zdobywanie punktów, ale utrudnić zadanie, możemy zrobić to samo, ale starać się uderzać piłkę głową, a nasz przeciwnik nie może w ogóle się ruszyć. Ok, spróbujemy. Jest brameczka, sieci od słupeczka.
Znowu super.
Ok, 3-1. Czyli na razie to mama zmywa, dobrze. Teraz bierzemy słodziaka. Wracamy do pierwszej wersji rękami. Od. Dzięki za to.
Dzięki mężu.
Jedziemy, ciach. Dobra. Na koniec możemy wziąć coś mniejszego, to już w ogóle będzie wyzwanie. Idziemy
Jesteś gotowa?
z czystą z parą skarpetek.
No nie mów wcześniej. Tak?
Dobra, kończymy to, bo robi się nerwowo już 3-2, także zostawmy przy tym wyniku. Trenerka Iza zmywa, pamiętamy podziękować sobie za wspólną rywalizację. Zachęcamy do wspólnych rywalizacji. Rodzic, brat, siostra. Jedziemy. Okay, dziękujemy bardzo za zajęcia. To była sesja numer 1. Mam nadzieję, że każdy z Was podejmie próbę i będzie ćwiczył razem z nami. Pamiętajcie, będą kolejne sesje, także jedziemy z pierwszą, a następne już wkrótce. Dzięki, cześć.
Do zobaczenia, hej!
Pamiętajcie, że każdy nasz trening kończymy wspólnym okrzykiem. Spróbujcie wykonać go również w domu. Raz, dwa, trzy!
Legia!